Halo, halo, cześć, cześć, witajcie w trzecim odcinku SUPERHOT. W poprzednim odcinku właśnie dotarliśmy do tego miejsca i tego zakończyłem, ponieważ przeczułem, że będę coś, że spędzę w tym miejscu jakiś miliard lat kolejny. Nie mam kompletnie pomysłu, jak pokonać ten level, więc... A Boże, to będzie jakieś trudne. Już prawdopodobnie po mnie, nie wiem. Szczerze powiedziawszy, mój plan jest taki, wybijamy tę broń i ten już do nas strzelił. Więc może szybko powinniśmy się przesunąć, wybić tę broń. Przesunąć się w lewo. Okej. Złapać broń, zabić go. Dobra. O ja pierdzielę. A pewnie. Dobra, dobra, ale to jest do zrobienia w ten sposób. Wybijamy tą broń. Kurde. Dobra, nie ma problemu. Wybijamy broń. Możemy jeszcze złapać broń. Strzelić w tego. Rzucić w tego. Wystrzelimy. Krap. Dobra. Mm, to trzeba trochę inaczej wykminić. Na pewno ten musi oberwać. No nie wspomnę, dobra. Dobra. Ten musi oberwać w pierwszym ruchu. Potem obrywa ten. Kurde. To jest strasznie timingowe. Wow! Dobra, zrobiliśmy. To nie było tak źle, jak myślałem, że będzie. Czyli tak będą wyglądały późniejsze levele. Będą strasznie timingowe, co do sekundy. Kurde. Nie jest to dobrze, bo to znaczy, że będę musiał to często powtarzać. Ale dojdziemy do końca tej gry. Obiecuję wam. Dam radę. No plot, no reason for killing. Okej. Okay. No, macie rację, no nie do końca wiem, co robię, ale... Watch closely. Um, co się dzieje? Okej. Ja spamuję lewy przycisk myszki, jak mi każą. Ha, bardzo ciekawe. Wow.
Wow. Aha. Zaraz, to znaczy, że mogę przejmować czyjeś ciało? Try disconnecting. Okej. No. Try again. Okej. Generalnie ludzie, którzy mnie tutaj kontrolują, nie chcą pozwolić mi się zdyskonektować. Wciskając escape, dzieje się to, co właśnie widzicie. Okej, okej. Czyli to jakby gra przejmuje już nad nami władzę i nawet nie pozwala nam z niej wyjść. Wyobraźcie sobie, jak przerażające byłoby to, gdyby to się naprawdę zdarzyło. Wyobraźcie sobie, odpalacie sobie jakąś grę. Super, fajnie, nie, świetnie się bawicie. Potem, nie wiem, przychodzi do was dziewczyna, dobra, kochanie, już kończę. I nagle nie możecie wyjść z gry. Nie, że nie możecie jej zamknąć, tylko po prostu wasz mózg siedzi w grze. I nie masz, nie możecie nic na to poradzić. Rozwala wam się życie, związek, rodzina, wszystko. Wyobraźcie sobie, jak przerażające by to było? Jezus Maria. Może troszeczkę przesadzam w wątku tej gry, ale no, myślę, że takie rzeczy będą się mogły zdarzyć w przyszłości. No może nie teraz, może nawet nie za naszego życia, ale gdzieś tam w dalekiej przyszłości. Jest to bardzo możliwe. Okej, tu mieliśmy rozmowę. Jeśli ktoś naprawdę chce ją przeczytać, kogoś obchodzi fabuła, to zatrzymajcie sobie filmik na YouTubie. Ja nie zamierzam ich czytać ani tłumaczyć. Jeśli ktoś ma jakieś takie szczególne życzenie, to jasne, dobra, narzucę adnotację z tłumaczeniem na to, ok? Tylko prosiłbym o to życzenie w komentarzu. Dzięki wielkie. Dobra. Odpalamy dalej. Ta gra robi się coraz dziwniejsza. Psiu, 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 psiu. Okej. Okay. What? To chyba najlepszy level ever. No to się kurwa popisałem. Był jeszcze jeden. Dobra, mamy cię. Kałaszek. O luju. Fuck. Jestem out of ammo. E, pistolet, dobra. Tamtego. Zostajesz tak. Katana. Fuck. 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 Jak ja mogłem to tak zepsuć? Żeby było już po mnie?
Dobra. Mm, niedobra. Holender. Dobra, dobra. Skupmy się. Opanujmy technikę. Nie wiem, nazwijmy to techniką motyla. Jeb na bańkę. Rzut kataną. Urwa. Czym się da trafić? Shit. Dobra, to nie była technika motyla. To było przygotowanie do techniki motyla. To jest technika motyla. Technika motyla jest troszeczkę zawodną techniką. Fuck me. Jesus. Nice. Dobra. Dobra. Fuck, ale było blisko. Dobrze. Wow. Level naprawdę robi się coraz trudniejsze. Uff. Nie jest tak, że technika motyla zadziałała. Wiedziałem, że zadziała. Musiała. Telefon? Co? Ba. Bach. Technika motyla. No nie, no chyba sobie jaja robicie. Okej. Dobra, zrobimy to tak. Bach. Bach, bach, bach. Tam jest gość. O. Dobra, trafiliśmy jednego. Tego też trafimy. Tego też. Jezus, ale technika z Countera, nie? Wow. Nienawidzę wystrzału tej strzelby, to jest takie po prostu uderzenie basem. Dobra, dobra. Jeszcze ktoś?
Jak blisko! Jezu, ale to było bliskie. Nie, ale muszę wam tak szczerze powiedzieć, że to była pełna profeska, nie? Po prostu... Znowu będzie się gra bagować. Wow, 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 wow. Widziałem tam błąd w teksturach, tak, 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 no tam za tymi komputerami, takie czarne, wiecie. No. No, nie dotrzymałem mojego słowa. Error save. Okej, czyli muszę iść sam do siebie, dobra. Spoko. A co to jest na telewizorku? Aha, okej. Widzieliście to przed chwilą? Pojawiały się dla mnie komunikaty i on tak samo pojawia się na telewizorku. What the fuck? A właśnie, korzystając z tej okazji, powiem wam, że za jakieś dwa trzy tygodnie będę nagrywał tę grę ponownie, ale właśnie ze sprzętem V R mniej więcej takim, jak ma ten gościu założone. Rozumiecie, ja obracam głową, postać się obraca i w ogóle, nie? Więc będę nagrywał to jeszcze raz w ten sposób. Ja myślę, że to będzie bardzo ciekawe. I w sumie gra to natywnie wspiera, więc też chciałem sprawdzić tą opcję. Mhm, mhm. U. Oj, oj, oj. Uderzyliśmy samego siebie i, i to nie skończyło się dobrze dla nas. Jeżeli chcielibyście zobaczyć tę grę w całości na V R, po prostu wystarczy komentarz. Albo dajcie mi znać na Facebooku przez message. Właśnie w tym momencie ludzi, którzy jeszcze zostali oglądają, proszę bardzo serdecznie łapkę w górę. Naprawdę pomaga w rozwoju mojego kanału i motywuje mnie do dalszej pracy, tak szczerze, no bo jak widzę, że na odcinku jest, nie wiem, załóżmy dziesięć, piętnaście łapek w górę, to jest takie wow, to się komuś podoba, dobra, dobra, to muszę nagrać im kolejny odcinek, szybko, szybko i sam się hypuję i motywuję, więc bardzo się cieszę z każdego lajka. Naprawdę, każdy like ma znaczenie. Każdy. No dobra. No fabułka, fabułka, no szybciej, szybciej. Ja chcę grać. Jeśli też chcielibyście zobaczyć inne gry w moim wykonaniu, mówcie. Wystarczy komentarz, naprawdę, ja się nad tym zastanowię. Eee, a propos The Witness, jeśli jest tutaj ktoś i czeka na to, The Witness pojawi się prawdopodobnie w okolicach czwartku, piątku. Eee, będzie to troszeczkę dłuższy odcinek, wydłużę go jakieś pięć do dziesięciu minut za to, że musicie tyle na to czekać. Ale niestety nagrywanie The Witness zajmuje mi naprawdę dużo czasu i... Co tu się stało? Aha.
Fajnie. I, i co? To znaczy, że co, skończyliśmy grać? To koniec? To wszystko? Um, klikam i nic się nie dzieje, dobra. Zrobimy to tak. Wyłączę grę. Okej. Tak myślałem, gra nie pozwoli mi się wyłączyć. Jednak się pozwoliła wyłączyć. Hej, hej, to co teraz widzicie? Zestartowałem tą grę. I zobaczcie, co się dzieje po restarcie. Po czystym restarcie. Ja nic więcej nie zrobiłem. Po prostu zestartowałem grę. Ta gra się mną bawi. Uwielbiam ten motyw łamania trzeciej ściany, naprawdę, ale... Wow. Aha. Dobra, gra robi się coraz bardziej despotyczna w stosunku do samej siebie. Okej. Nie no, świetnie. Mhm. Aha. Nie, nie no, spoko. Dobra. Chciałbym zobaczyć bardzo, co będzie już dalsza część fabuły, więc jeśli moglibyśmy zacząć grać gro. Dokładnie tak. Chcę zobaczyć, co dalej. Bardzo chcę. Super hot, super hot, super hot. Mhm, mhm, dobra, dobra, dobra. I co teraz? Jakiś level za smokiem piętnastoma rycerzami? Ale ja wiem, że się poruszam w samym moją myszką. Czemu mam to teraz? What the fuck? Um, co jeśli zboczymy z trasy? Nie możemy zboczyć z trasy. Jezu. Wy to widzicie? Co tu się dzieje? Pamiętacie te drzwi od celi? Przed chwilą tam byliśmy. To jest nasza cela. Mhm. O Boże święty, jaka ta gra jest psychotyczna. Ale zajebiście. Ale to bardzo dobre. Gra jest piekielnie wciągająca. I w sumie zrobiła z tego swój atut. Klik.
Super hot. Super hot.
Super hot.
Super hot. Super super hot. Super hot. Super
Kiedy klikam lewym przyciskiem myszki, wyskakiwał nam super.
hot. Super
Kiedy klikam na klawiaturze, wyskakuje nam hot.
super hot. Super hot. Super
Jezus Maria, widzicie te napisy?
super hot.
Ciało, pozbyć się ciał, system, Boże święty. Chyba właśnie dostaliśmy podprogowca, ale... Mogę zmienić ciała? <gasps> O ja cię pierdzielę. Mogę zmienić ciało. Ojojo. Dobra, to jest nowa mechanika, do której się muszę jeszcze przyzwyczaić. Nawet nie wiedziałem, że w tej grze istnieje taka mechanika. Tak całkowicie szczerze. Skąd mamy pomyśleć, że w grze, która pała się w sumie zabawą czasem, będę mógł jeszcze zamienić ciała. Muszę zacząć z tego korzystać. Konieczne. Tak, chcę się zamienić z enemy. Chcę mu walnąć tym. Chcę tego ciała. To jest genialne. Chyba jest po nas. To, to zupełnie zmienia rozgrywkę. Przepraszam, że to było tak mało komentarza w tym momencie, ale staram się ogarnąć do końca ten system i trochę też mi to zadziwiło, więc przestałem się odzywać. Przepraszam. Przepraszam was bardzo serdecznie. Dobra, to już dostaję strzały na dzień dobry. Ale czemu on automatycznie wyrzuca broń, kiedy ja do niego wchodzę? To mi się nie podoba. Dobra, zamieńmy się w tego. Ale mm, to będzie bardzo trudne, ludzie. Spróbujmy to zrobić tak. Dobra, tego trzeba zastrzelić. Pamiętajmy, że jeszcze jest gościu na górze i tu jeszcze jeden biegnie z łopatą. Chcę się switchować w niego. Dawaj tą łopatę. Dobra. To jest strasznie fajna mechanika. Mhm. Jest lapsa? Dobra. Wow, bardzo mi się podoba ta mechanika, Jezus. Nie no, super. To wprowadza zupełnie inny level dynamiczności do tej gry. Mhm. Bierzemy walizeczkę.
Tutaj się przeniesiemy do kolegi. Aj. Ten z prawej. W tego rzucimy. Do tego bym się chciał przenieść. Tutaj dasz mi tą broń. Yy, nie. Jednak to była zła decyzja. Żeby nie było, że to jestem głupi i przechodzę jakoś do tych postaci i wrzucam broń. Postać robi to sama. Żeby nie było. Sam gdybym mógł, to bym po prostu się przenosił, żeby mieć broń. Sam siebie zastrzeliłem, bo do złego gościa się przeniosłem. Boże święty, jak jestem głupi. Momentami to nawet ja w siebie nie wierzę. Kurde, ale to było słabe. Dobra, wiecie co? Teraz to robimy. Dobra, w ten sposób. Ich trzeba spokojnie porobić. Tego tak. Oj. Oj, potrzebujemy czegokolwiek. Ale to było złe. Zostaliśmy bez broni w tak beznadziejnej pozycji przed chwilą. Dobra, w ten sposób, ale jeśli uda mi się wybić mu broń, to ona zostaje. Ha. Dobra. Tu mamy shotguna, trzeba o nim pamiętać. Dobrze. Mogłem się switchować w niego i zabić tamtych. Mogłem. Boże święty. Przepraszam. Za dużo was dzisiaj przepraszam. W ogóle to jest shotgun. Ja go wcześniej nawet nie widziałem. O, telefon. Dzięki, kolego. Dobra. Och, mamy ready hot switcha, trzeba pamiętać.
Teraz się czuję jak w jakimś hitmanie. Nie wiem, gdzie jest gość. <gasps> Tu był! Jak on mógł? Ale... Nie! Nie, jak on tam mógł być? Dobra, zabijamy. Tu mamy za plecami shotguna, ale to jest dobre miejsce do obrony. Dobra. O, ale mnie obeszli. Mm. Dobra. A to jest do zrobienia. Myślę, jest to po to, żeby się nauczyć korzystać z tego zasranego hot switcha. Teraz tu na plecach, zaraz tu się pojawi gość. Jezu, jak on mnie przestraszył! No, nie, ja muszę zacząć korzystać z tego hot switcha, to jest inaczej nie do zrobienia. Ja jeszcze nie do końca rozumiem, kiedy mogę z niego korzystać, ale nie czuję tego. Dobra, tego trzeba tak porobić. Tego tak. Nie trafiłem. Sam do siebie strzeliłem. Boże święty, jestem to beznadziejny. Dobra. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Okej, oni się sami zabili. Trzeba uważać. Będą starali się nas podejść. Wow! To nie było takie trudne, ale naprawdę trzeba zacząć korzystać z tego. Wow. Mhm, zobaczmy kolejny poziom. Oj. Oj, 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 oj. Czy to jest nasz mózg? Wygląda jak nasz mózg. I to właśnie zjadł na mózg. O kurde. Mhm.
Mm, tak, potrzebujemy więcej detali. Eee, e, e, tak, to już wiem wszystko. Nie no, pewnie, dzięki gro. Chyba. Dobra. Moi kochani widzowie. W tym momencie jestem niestety... Jest mi bardzo przykro, ale muszę zakończyć ten odcinek, ponieważ jest zbyt długi. Bardzo was proszę o lajka, komentarz, subskrypcję. Po prostu dajcie mi znać, że wam się to podoba i że chcecie to oglądać. Cześć! Do zobaczenia, do usłyszenia. Pamiętajcie, czytam wszystkie komentarze. Cześć.